Dla spragnionych świeżości w gamie samochodów z odkrytym dachem Mercedes zrealizował projekt nowego S L-a.
W salonie Intercar Silesia Mercedes-Benz w Rudzie Śląskiej witają Państwa produkt eksperci Marek Pawełczyk.
Tomek Kamiński.
Chcielibyśmy zaprezentować Państwu jeden z najsłynniejszych modeli, jaki stworzyli inżynierowie ze Stuttgartu.
Nowy Mercedes S L to nie tylko sportowa sylwetka, niesamowite osiągi, ale też historia, która sięga tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku.
Uwagę przyciąga czternastolamelkowy grill bezpośrednio nawiązujący do wyścigowego Mercedesa trzysta S L.
Czarny miękki dach, opcjonalnie do wyboru szary lub czerwony.
Przygotowany przez A M G Roadster debiutuje z silnikami V osiem, skrętną tylną osią i napędem na cztery koła.
Prezentowany przez nas model S L A M G pięćdziesiąt pięć to czterolitrowa jednostka o mocy czterystu siedemdziesięciu sześciu koni mechanicznych.
Ta prawie dwutonowa maszyna potrafi rozpędzić się od zera do stu kilometrów na godzinę w trzy przecinek dziewięć sekundy.
Do ruchomych elementów poprawiających aerodynamikę należy tylny spoiler, który w zależności od prędkości może się wychylić pod pięcioma różnymi kątami.
System Digital Light zapewnia idealną widoczność. Ponadto Digital Light fascynuje funkcjami projekcji.
Wnętrze pojazdu cechuje minimalizm formalny z materiałami najwyższej jakości.
Podobnie jak klasa S i C, nowy Mercedes A M G S L ma w kokpicie dwa osobne wyświetlacze.
Pierwszy, umiejscowiony przed kierowcą cyfrowy zestaw wskaźników z trójwymiarowym wizjerem. Drugi to centralny ekran dotykowy do obsługi multimediów z najnowszym systemem M B U X, którego pochylenie można zmieniać w zakresie od dwunastu do trzydziestu dwóch stopni.
Do dyspozycji mamy również najnowszą dwurzędową kierownicę A M G Performance ze skóry Nappa z panelami dotykowymi i aluminiowe łopatki do manualnej zmiany biegów.
Do wyboru mamy aż sześć trybów jazdy. Na śliską nawierzchnię, komfortowy, sportowy, sport plus, indywidualny i wyścigowy.
Do standardowego wyposażenia należy dobrze znany system ogrzewania karku AirScarf.
Niesamowity komfort zapewniają fotele wielokonturowe z trzema programami masażu. W połączeniu z najnowocześniejszym układem jezdnym sportowy charakter i komfort tworzą niesamowite wrażenia z jazdy.
Prowadząc ten samochód, czujemy się, jakby był on zespolony z kombinezonem kierowcy rajdowego. Aby uzyskać więcej informacji, jak zawsze zachęcamy Państwa do odwiedzenia naszych salonów w Rudzie Śląskiej i w Reklamach. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.